Cześć! Czy wiecie, że dzięki FieldView możecie mieć pod kontrolą zdrowie waszych upraw, nie wychodząc z domu? Nazywam się Damian Wiśniewski i jestem specjalistą produktu FieldView w firmie Bayer. Dzisiaj znajdujemy się na plantacji pszenicy z Łukaszem. Pszenica została wysiana w technologii Mzuri. Opowiedz mi coś więcej.
Witam, nazywam się Łukasz Lewandowski, jestem dyrektorem handlowym w firmie Agroland. Znajdujemy się na plantacji pszenicy ozimej, zasianej w technologii uprawy pasowej Mzuri ProTill. Pszenica ta została zasiana po kukurydzy na ziarno. Resztek pożniwnych jest bardzo dużo po kukurydzy, dlatego przez cały okres wegetacji musimy kontrolować stan zdrowotności roślin.
Rozumiem, że właśnie dzięki temu platforma FieldView trafia w wasze potrzeby.
Jak najbardziej, z platformy FieldView korzystamy już od 3 lat. Podstawowym narzędziem jest mapa wegetacyjna, która pomaga we wczesnym zlokalizowaniu ognisk chorobowych, które to decydują o wielkości czy jakości potencjalnego plonu.
Po analizie map wegetacji w FieldView wykonujecie kolejne kroki. Opowiedz mi o nich.
Stopień porażenia plantacji w różnych strefach może być zdecydowanie inny. Po otrzymaniu takiego sygnału z platformy dokonujemy szczegółowej lustracji plantacji, aby zdecydować, czy zabieg jest konieczny, czy też nie.
Czyli realne korzyści dla gospodarstwa to przede wszystkim oszczędność czasu i w perspektywie bardziej trafne decyzje agronomiczne.
Prowadzimy 1200-hektarowe gospodarstwo i nie jesteśmy w stanie w tym samym czasie dotrzeć w każdą część każdego pola. Platforma FieldView zdecydowanie nam w tym pomaga. I to jest ta zasadnicza korzyść.